Grzegorz Lato, szef P Z P N u, najważniejsza postać w tej chwili w świecie piłki nożnej, kontakty i z Surkisem, z Ukrainą, i z Platinim i tak dalej. Że może jednak z tego stworzy się coś takiego, co dla nas, dla Podkarpacia będzie tym kluczowym e, miejscem, tą kluczową inwestycją, mhm. jeśli chodzi o euro. Do dzisiaj wiemy, że czegoś takiego nie ma.
Panie redaktorze, mamy jed, jeden przykład, proszę bardzo, mówimy o Krakowie.
Pytam dlaczego.
Nie, proszę popatrzeć na stadion Cracovii, proszę popatrzeć na stadion Wisły. Piękne obiekty, to są o standardów U E F owskich, także tutaj nie mamy i niczym nie ustępują, to już są na wysokim poziomie. Oczywiście, że w Euro dwa tysiące dwanaście rozgrywek tam nie będzie, bo mamy Warszawę, Gdańsk, Poznań, Wrocław. Okej, ale jeśli chodzi o obiekty, infrastrukturę sportową, to naprawdę Kraków jest daleko, daleko przed nami, a my tego nie mamy. Popatrzmy na Stal Rzeszów dzisiaj, na obiekt Resovii.
Dobrze, pytam dlaczego.
No
Pytanie, pytam
No właśnie, brak środków,
ekstraklasy nie mamy przede
dlaczego.
to co powiedziałem,
Ale,
wszystkim. Ekstra, ekstraklasy nie
brak środków, zabieranie z Podkarpacia i w ogóle,
ale
było.
tak powiem brzydko, ze ściany wschodniej środków na inwestycje, w ogóle szeroko rozumiane.
nie, ale no, Państwo, tak.
I to jest prawda.
Dzisiaj ukazały się pierwsze informacje, jakie są wymagania poszczególnych ekip, jeśli chodzi o środki zakwaterowania. To pan, panie pośle, powinien doskonale wiedzieć, interesując się piłką nożną, że to musi być nie tylko ośrodek, w którym piłkarze będą zakwaterowani, to muszą być ośrodek treningowy, czyli musi być pełnowymiarowe boisko z, z naturalną nawierzchnią, ze sztuczną nawierzchnią, oświetlone. Myśmy na Podkarpaciu nie byli przygotowani, nikt nie pomyślał o tym, żeby taki, taki ośrodek wybudować. Były plany, aby coś takiego powstało w Arłamowie. Na bazie w tej chwili jest tam potężna inwestycja. Najprawdopodobniej nie zdąży inwestor do dwa tysiące dwunastego i naprawdę to jest trzydzieści dwa zespoły, trzydzieści dwa miejsca zakwaterowania, może więcej, bo zespoły po grupach kwalifikacyjnych będą się przemieszczać, ale naprawdę wa- walka pomiędzy wielkimi miastami trwała o to, żeby być gospodarzem chociaż jednego meczu. Nikt nie myślał o tym, żeby myśleć o ośrodkach, prawda, żeby przygotować ośrodki. A dzisiaj te wymagania są bardzo dużo i jest wiele w Polsce takich miejsc, które spełniają tą, tę rolę. Hiszpanie, Niemcy w tej chwili wybrali około kilku, trzech, czterech ośrodków i zastanawiają się dzisiaj, który z nich wybrać, spełniający te standardy, o których mówię. Hiszpanie na przykład są ośrodek, w którym będą się przemieszczać, jak to, jak to się mówi, no, suchą stopą, czyli wszędzie w klapkach. Czyli pomiędzy budynkami muszą,
To moje pytanie
Chodzi o
musi, muszą
było też związane...
Podkarpacie, na Podkarpaciu tego nie ma, my tego nie mamy i nie budujemy.
Dobrze, panowie, bo niektórzy, nie,
No to jest najgorszy
No a dlaczego P
niektórzy...
dramat dla nas.
Z P N nie wybudował ośrodka piłkarskiego?
Dla, gdzie był P Z P N do tej pory, że nie myślał nad tym?
Dlaczego P Z P N nie wybudował pięknego, pięknej szko- szkoły
To przecież to jest sprawa P Z P N-u.
Ale,
piłkarskiej, gdzie
No ludzie,
ale, ale,
moglibyśmy szkolić młodzież, gdzie mogli, mogłyby, mogliby przyjeżdżać reprezentanci Polski, reprezentantki Polski?
ja tego nie rozumiem, no.
No mieliście państwo na to cztery lata.
Nie no, jeśli ktoś mówi, że P Z P N powinien budować stadiony, to
ale myślę,
No
Nie, P Z P
gratuluję
powinien mieć
N powinien tylko brać pieniądze.
znajomości. Znajomości, znajomości.
koncepcję, jakąś wizję, no.
<laughs>
panowie, panowie, z
Dobrze, a nie nawzajem się
Pan Domaradzki,
pewnością,
kłócić na każdym posiedzeniu,
bardzo proszę.
z pewnością, z pewnością wszyscy mamy po trochę racji.
no przecież.
Na pewno jest przed nami kolejny etap i ten kolejny etap przecież na Euro dwa tysiące dwanaście nie kończy się życie. My patrzmy teraz troszkę dalej, wiemy, jakie błędyśmy popełnili. Ci wcześniej, którzy rządzili, i ci, którzy obecnie rządzą, i ci, którzy będą rządzić. I wyciąg- umiemy wyciągać wnioski. My powinniśmy jak jedna drużyna grać na Podkarpacie i tutaj też się zgodzę z panem posłem Golbą, który, który wielkie szczere chęci wyraża, ale no one rzeczywiście, no bo zabrane pieniądze, no ale to też, panie pośle, nie można straszyć ludzi też, prawda, bo zabrane, no skąd zabrane?
To jest eufemizm, ale jakie pieniądze, na co przeznaczone?
Poza tym nie czarujmy się, no nie mamy ekstraklasy, no mamy trzy drużyny drugiej, drugiej ligi i koniec, na tym jest koniec. No oczywiście nie ma, nie ma, to pan doskonale powinien wiedzieć, że powinno, powinno się no, młodzież szkolić w odpowiedni sposób i tak dalej i, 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 i to jest sposób na to wszystko. Natomiast ja się boję, panie redaktorze, jednej innej rzeczy, a mianowicie wiem, że drugiego grudnia ma być losowanie, która drużyna gdzie będzie grała. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że są jakieś problemy na Ukrainie, we Lwowie, bo wiadomo, że z jednym, jednym z miast będzie Lwów, gdzie będą rozgrywane mecze. No i nagle pewna grupa, powiedzmy, pseudokibiców, typu angielskich, prawda, których są znani na całym świecie, czy holenderskich, oczywiście nikomu nie ubliżając. Otóż nagle będzie do Polski przywieziona, jako no, deportowana do Polski. Skrajny przypadek. I teraz tutaj należałoby się zastanowić, czy sobie wszyscy z tym nasze służby poradzą. Po pierwsze, dwadzieścia autokarów zjedzie no do Unii Europejskiej.
Wie pan co, powiem tak, jak, jak oglądam czasem kibiców brytyjskich i, i skonfrontowałem tę swoją wiedzę i wizję z tym, co się działo w Kownie, to ja się naprawdę boję polskich kibiców.
Nie.
Proszę mi uwierzyć, że to, co się dzieje w tej chwili na stadionach na zachodzie Europy, to absolutnie odbiega od tego, co się dzieje na stadionach w Polsce.
No,
Zresztą Francuzi przyjechali niedawno do Polski, do Rzeszowa, do Krakowa, zrobili film, pokazali go w programie drugim telewizji francuskiej. No i niestety Rzeszów w roli głównej, ale chyba nie tak, jak chcielibyśmy.
no, nie tak byśmy chcieli.
Jest pytanie, czy możemy, czy to, co zrobiliśmy w roku dwa tysiące dziewiątym, czy ustawa, nowa ustawa o bezpieczeństwie imprez masowych, to nam absolutnie wystarcza, bo wiemy, że nie wszystkie rzeczy, zakazy stadionowe, czy wizja, że na każdym stadionie są numerowane miejsca, to już, to już wiadomo, że to są trochę no, gruszki na wierzbie. To, to nie funkcjonuje. Jest zapisane, ale tego nie ma. Co musimy zrobić, żeby nasze imprezy były bezpieczniejsze?
No przede wszystkim tutaj, panie redaktorze, no tylko dwa zdania jeszcze do poprzedniego tematu muszę się odnieść, bo tutaj mowa o straszeniu, prawda, mieszkańców Podkarpacia. To, to tak nie jest, bo ja powiem rzeczywiście, jeśli coś jest nieprawdą, no to biorę pewną odpowiedzialność za słowa, które mówi, mówię teraz. Dlatego, szanowni państwo, powiem tak. No jeśli zabrane środki, no przecież ja to przed chwilą powiedziałem, no jeśli ktoś nie dosłyszał, powtórzę jeszcze raz. Przede wszystkim bardzo ważna na Euro dwa tysiące obwodnica Przeworska. Nie będzie budowana i na dwa tysiące dwunasty nie będzie. Obwodnica Łańcuta nie będzie, bardzo ważna
No bo i tak by
No, ale panie
inwestycja.
nie była,
pośle, mówiliśmy o
Ale,
panie pośle,
czym innym.
ale, ale zabraliście środki, wykreśliliście i to zrobiliście ogromny błąd.
wybudowana na euro. No co? No gdzie? No ale zaraz, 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 panie pośle.
Oczywiście, no, no jak gdzie?
Nie, proszę, nie wracajmy do tych dróg,
No miał być budowany.
No nie
panie pośle.
I to jest bardzo
No,
wracajmy do
ważne.
postawiliśmy tam kropkę,
dróg, panie pośle.
Trzeba debatę
Niech pan z uśmiechem
umówiliśmy się.
Mówicie,
drogową zrobić,
na
mówicie,
panie
usta Nie
Mówicie o straszeniu Polaków, to proszę bardzo, no,
Panie pośle, bardzo proszę.
opowiada głupot.
no to boicie się tego, boicie się, jest wam wstyd, powinniście się wstydzić za to, że
Panie pośle, panie pośle, kiedy jakie środki zostały?
Panowie, panowie, mamy nowy
po prostu żeście praktycznie
Nie, nie.
wątek.
doprowadzili.
Panie, panie, niech
Panowie, mamy absolutnie nowy wątek.
I teraz, i teraz tak, i
pan poważnie mówi, a nie uśmiecha się i nie robi sobie kpiny.
Dobrze, panowie, kropeczka. Bardzo proszę.
kropeczka. Przechodzimy do następnego tematu. Proszę bardzo, jeśli chodzi o, o tą ustawę z dwa tysiące dziewiątego roku, panie redaktorze, to chcę powiedzieć rzeczywiście, że ustawa w pewnym sensie rozwiązuje pewne problemy, pewną tematykę, jeśli chodzi o bezpieczeństwo na obiektach sportowych, ale nie rozwiązuje, jeśli chodzi o to, co, o czym cały czas rozmawiamy.
Pa... Ale w jakim nie rozwiązuje?
Przejazd kibiców, praktycznie można powiedzieć, tych w ramach Euro dwa tysiące dwanaście, bo tutaj przede wszystkim ma być to Euro dwa tysiące dwanaście naszą wizytówką w całej Polski, nie tylko praktycznie jednego regionu czy drugiego, całej Polski. Jeśli będą...
Nie, ale panie pośle, postawmy kropkę, bo przepisy są takie, jakie są, wszyscy o tym wiedzą, ustawa funkcjonuje, ale ciągle mamy takie sytuacje, że najbliższe derby Rzeszowa najprawdopodobniej bez jednej z drużyn, no bo takie są reguły.
Proszę.
Ostatnio wczoraj jakaś, jakaś zadyma na małym stadionie w Tyczynie, przyjechali kibice z Dynowa, zrobili rozróbę. Ciągle gdzieś się to rozszerza. To już nie jest tak, że to są duże miasta, to są też małe, małe, drobne wioski, czasami ze sobą walczą.
Znaczy, tu mamy jakby, jakby dwa pojęcia chuligaństwa stadionowego, który, który przejawia się tym, co pan mówi, a więc y, wulgaryzmy, przyśpiewki ordynarne, rasistowskie napisy, ale zaczyna się pojawiać większy problem bandytyzmu stadionowego, więc tych, którzy wywołują bójki, którzy demolują stadiony, wreszcie są bardzo wyraźne symptomy, że te grupy tak zwanych pseudokibiców kiboli, chociaż ja się odżegnuję od tych nazw, bo przestępcę trzeba nazywać po imieniu, bandytę trzeba nazywać po imieniu, a nie jakimiś eufemizmami, że te grupy kibolskie przekształcają się w grupy przestępcze, które na stadionach, na obszarach stadionów zrobiły sobie rewiry swoich działań do, do rozprowadzania narkotyków, sterydów, innych rzeczy.
Sądy, bo niektórzy mówią, że była propozycja szybkich sądów, ale prawnicy zaczęli się z tego śmiać, no bo skuteczny.
Sąd nie ma być szybki, sąd ma być skuteczny tak. I przede wszystkim odstraszać karą. Nieuchronność kary. Na Zachodzie nie jest ważne, czy, czy, czy bandytę się ukarze dzień po, czy godzinę po, po wykonaniu, czy po jego wykroczeniu. Ważne, że ta kara jest nieuchronna. Ten zakaz stadionowy w niektórych europejskich krajach działa. Zwróćmy uwagę, pan wspomniał o Francji. Francja też sobie nie radzi z kibicami swoimi. Proszę popatrzeć na mecze w Marsylii. Włosi sobie nie radzą. Holendrzy sobie nie radzą. Dzisiaj można powiedzieć, Niemcy, Anglia, Hiszpania są na, dla nas wzorami. Na razie niedościgłymi, prawda? Ale oni długo pracowali na to. Tam się zmieniła kultura kibicowania, tam się zmienił profil kibica, prawda? Kiedyś
Nie no, tam nie ma takich przede wszystkim problemów, jak są u nas, no przecież nie powiadajmy takich rzeczy. No przede wszystkim jeśli mówimy tutaj o specustawie, która nowa ma praktycznie dzisiaj być wprowadzona już w niedługim czasie w życie, w tej chwili nad nią dyskutuje Obecnie rząd, proszę sobie wyobrazić, że no jak można będzie, załóżmy, osądzać na obiekcie stadionu, gdzie ma być wydzielone pomieszczenie, sędzia ma być w sądzie i załóżmy poprzez teleinformacyjną, prawdy, przekaz ma osądzać tych, prawda, kibiców. Przecież to jest szaleństwo, przecież to śmieje się cały zespół prawników, sędziowie z tej ustawy, która jest w tej chwili to, co wymyślił Rapacki i Kwiatkowski, dwóch ministrów sprawiedliwości, drugi prawda M S W. Przecież to jest szaleństwo, co w tej chwili się robi. No proszę sobie wyobrazić, jak można w sposób sprawiedliwy usądzić tego kogoś poprzez praktycznie na odległość.
No ja mam pytanie, panie pośle.
Ja rozumiem, zrozumiałbym to, gdyby to można było zrobić w sposób taki, że wydzielamy na obiekcie stadionu, załóżmy pomieszczenie, nie? I tam, prawda, no jest sędzia i w tym czasie, prawda, podczas tych zawodów, imprezy masowej, prawda, orzeka i tak dalej. W miarę sprawiedliwy, bo, bo niejednokrotnie to będą też przypadkowe osoby, niejednokrotnie, prawda, wzięte do, do tego, do osądzenia i tak dalej, bo gdzieś tam w tłumie i, i, i tak dalej. Ale proszę sobie wyobrazić jedną rzecz, no dzisiaj ta ustawa, która jest, ona jest dość niezła i należy wszystko robić, żeby ją jeszcze trochę poprawić, a przede wszystkim egzekwować,
Żeby była lepsza.
A ja myślę,
Dobrze,
egzekwować o nie prawo.
że
A jedno tylko w tym zdaniu,
pozwólmy jeszcze... Dokładnie.
Polski Związek
Dobrze.
ostatnie zdanie.
Piłki Nożnej coś robi w tym zakresie?
Proszę sobie wyobrazić, że jeśli mamy, załóżmy tak. dzisiaj, proszę bardzo, kibic, szef kibiców Legii, nie? Uderza rzeźniczka, reprezentacja, reprezentanta Polski, za trzy, oczywiście, no sąd, zakazy i tak dalej, a za, okazuje się, że w pewnym momencie za trzy dni jest na Lechii, prawda, i śmieje się
Dobrze.
Panie pośle,
premierowi w twarz.
Po
Wszelkie dane,
panie pośle, ja
piętnaście sekund.
wszelkie dane, no, bardzo proszę.
tylko jedno słowo. Panie pośle, w dwa tysiące ósmym roku policja zatrzymała ponad siedemset kibiców Legii przed, przed polo...
To też na propagandę to tylko było zrobione.
Nie, nie, a no właśnie i no ale tak,
No przecież to tylko chodzi, no przecież to nic nie dało, nic nie skutkowało, nie było żadnego rozwiązania konkretnego,
Chciałem jeszcze dać,
zatrzymano, zatrzymano,
nieuczciwy i co?
pozwolić.
Pięciu zostało, prawda,
skonfisko, skonfiskowano,
piętnaście sekund podsumowania, bo musimy
oskarżonych gdzieś tam jakimiś dziwnymi wyrokami.
skonfiskowano
kończyć, to jest
Bez sensu,
Bardzo,
kastety,
program na żywo.
bardzo,
po czym
bez sensu.
panowie, bardzo, bardzo krótko rzeczywiście.
wyście, wyście stanęli w ich obronie, panie pośle.
Ta ustawa, która obowiązuje zakaz stadionowy, ona obejmuje około tysiąc siedemset osób w całym kraju.
Brońcie dalej.
Prawda jest taka, że kary muszą być surowsze i trzeba je egzekwować. Egzekwować bardzo surowo i tych przede wszystkim, którzy są yy, dokładnie ci, którzy się pojawiają wszędzie.
A ty.
Policja doskonale wie, o, o, o kim rozmawiamy.
Ale jak egzekwować, jak, jak takie słabo służby mundurowe policja wynagradzana i
Nie, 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 nie,
Nie, nie,
państwo
nie, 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 nie.
nie, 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 no, no
Ja
My, my
przecież
wręcz
żyjemy.
Dobrze,
odwrotnie.
panie pośle, nie dem o
panowie, dziękuję bardzo, ponieważ
Nie, nie, nie,
demagogii,
nie, nie,
nie, to tak nie
tylko
nie, to nie może być ostatnie słowo, to ja powiem tak, tak, tak.
jest.
Mam nadzieję, że w Polsce już niedługo będzie tak jak na stadionie w
Ale będzie lepiej.
w dwa tysiące pięćdziesiątym ósmym.
Madrycie ostatnio podczas derbów. Piękne, cudowne widowisko, także dzięki kibicom i tego sobie życzmy na Podkarpaciu i w całej Polsce.
Tak jak jest.
Dziękuję Państwu, to była debata regionalna Punkty Widzenia.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję uprzejmie.